Dobra, słuchajcie, jak jesteśmy wszyscy, to jest ciasno, wąsko, nie będziemy przesadzać z długością tej odprawy. Alan, jeszcze raz, jako tam mam, ale zdrówka, wszystkiego dobrego. Potrzebujemy ognia, potrzebujemy powera i potrzebujemy świeżych głów. Zapominamy, jaka jest nasza sytuacja. Nasza sytuacja jest dzisiejszym meczem taka, że chcemy ten mecz wygrać. I jest mecz, jest Podlesianka, jest Carina, jest mecz u siebie, są kibice pewnie i tyle. I nic nas więcej nie interesuje.
To wszystko, to co trener powiedział, już chyba zostało powiedziane. Myślę, że 3 punkty powinny dzisiaj zostać w Katowicach.
Dawaj.
Czego Maciek szukasz?
Klapków.
Jak tam siły na dzisiaj?
No bardzo dobre, bardzo dobre. <clears throat> Dzisiaj troszkę eksperymentalny, powiedzmy, skład, wiadomo, trzy mecze w tygodniu, dlatego trener dał odpocząć niektórym też, żeby tych minut w nogach nie nabijać.
Dzisiaj młodsza kadra.
Zdecydowanie młodsza, mamy na skrzydle Denisa, mamy Pacha wracającego do składu, no i oczywiście debiutującego w pierwszym składzie Miksera, no i mamy nadzieję, że on dzisiaj to pociągnie do zwycięstwa.
A ty, Adam, jak tam?
Nic dodać, nic ująć.
Wszystko będzie pozytywnie.
Tak, oczywiście, no. Zgadzam się z słowami kolegi. Bardzo dobrze to ujął dyplomatycznie.
Ze słowami przedmówcy, no. Po debacie, obejrzałem całą debatę, tak, to także wiem teraz, jak rozmawiać po prostu z Polakami.
<clears throat> Mam ci sprawę.
On mądrzej gada niż niektórzy ci politycy, mi się wydaje.
Serio? No, bo jestem szczery.
Lepsze wypowiedzi.
Bo jestem
Właśnie
Ja bym go wziął na
przede wszystkim szczery.
o to chodzi.
jakiegoś radnego.
No, kandydowałem kiedyś do Rady Miasta, Mysłowice, w zeszłym roku.
I byłeś.
Dostałem około 90 głosów jakoś, no.
O?
I niestety się nie dostałem, no.
Ajdź.
Ile trzeba było mieć?
Troszkę mi zabrakło. No tak pewnie ze 170 bym musiał mieć, żeby wejść w moim okręgu tym.
Ile trzeba mieć? Słuchaj, gdybyś miał trochę pieniążków, byś kupił.
Trochę mi brakło. Ale ja byłem bez żadnej partii, wiecie, o co chodzi. I to tak, no tak.
Bezpartyjny? Tak po prostu chciałeś zobaczyć, jak to jest tam.
Teraz się to przemieniło w stowarzyszenie, a wtedy to była po prostu taki komitet zorganizowany specjalnie na te wybory, nie? No ale jakieś doświadczenie tam zebrałem, tak? Robię side questy po prostu sobie w tym życiu. Tak jak w grze. Życie to jest taka gra.
Życie to jest gra, no.
Życie to jest taka gra właśnie komputerowa. A dzisiaj side questem, właściwie no głównym questem akurat, misja główna to jest zwycięstwo.
3 punkty.
3 punkty.
Na rozgrzeweczce sobie pobronimy, więc
Dobrze, nie, wiesz, patrz, Śliwa rozwala płot, nie? To jest to właśnie, przyszedł z Zagłębia Sosnowiec i rozwala Podlesiankę od środka. Nie dość, że mamy swoje problemy, to jeszcze płot nam będzie niszczył chłop, nie? Zobacz, co on robi, to jest niepoważne zachowanie, nie?
No to jest dobry chłopak.
Dobry chłopak, jeśli ogląda to jakiś trener piłkarski, bierzcie go, bierzcie go, naprawdę takiego potencjału dawno nie widziałem. Technika bardzo dobra, szybkość, wszystko jest, nie? Lewa, prawa noga, wszystko się tam zgadza.
A ty jak się czujesz przed dzisiejszym meczem?
Głowa do Ja bardzo dobrze.
Młody skład dzisiaj, to może dostaniesz minuty.
Młody skład rywali. U nas bardziej młody niż zazwyczaj, no.
Również.
To też trzeba powiedzieć. Ale wracając, polecam Miłosza Krzaka i Maksymiliana Śliwińskiego. To będą piłkarze, nie? Chowali się ze mną w Podlesiu przez rogi, a ja wiem, że oni zrobią granie, nie? Dzięki temu. Mieli...
Nasz młody Jamal, tak?
Tak. Maksiu i Krzaku, tak. Bierzcie ich wszędzie. A Maćka Stachonia, no do piątej ligi ja bym go widział najwyżej.
A siebie gdzie?
Na stanowisku trenera.
Pierwszego zespołu tutaj?
Nie, tutaj nie, ale jak ja bym był trenerem, to u mnie Maksiu i Krzaku wszystko wygrali, nie? Wszystko. 90 minut w każdym, no bo może nie 90, ale tak minimum 70, nie?
No musisz papiery zrobić na trenera.
No nie ma szans, żebym nie budował na nich drużyny. I Grzeszczuk by grał jeszcze. Grzeszczuk jako taki łącznik. Doświadczona dziesiątka to jest ważne, nie? I Alana na dziewiątce bym dał, nie? Na ósemce no nie ma wielkiego wyboru w Podlesiance. To z braku laku dałbym siebie. Na szóstce... Nie, na ósemce Bartosz Nowotnik. Na szóstce no na pewno nie Maciej Stachoń, tak jak mówiłem, Mikser. Na lewej obronie Łukasz Winiarczyk niestety nie ma pleców, a Aleksander Gurgul jest kuternogą, także tutaj bym dał siebie. Ale Gurgula natomiast na środek obrony bym dał. Na jego partnera bym dał Kajetana Kunkę. Na prawego obrońcę Maćka niestety oczywiście. A w bramce
To Maciek Stachoń ma w końcu grać, czy nie grać?
spójrz na nich. W bramce żadnego bym nie dał, żaden się nie nadaje.
A powiedziałem Maćka Stachonia, że ma grać?
Tak.
To dałbym mu te ostatnie parę meczów.
Ostatnią szansę. Last dance.
Ostatnią szansę, żeby się zreflektował. No i żeby może w końcu strzelił tą bramkę, na której mu tak zależy. Bo w poprzednim meczu już był blisko zdobycia bramki. Niestety nasz bramkarz mu przeszkodził. Zapytacie, czemu nasz bramkarz mu przeszkodził? Co, Artur Tomalek włączył się do akcji w 95 minucie? Nie, po prostu Maciej Stachoń z połowy oddał strzał na naszą bramkę i był bliski zdobycia gola. Lecz tego na skrócie nie zobaczycie, bo to jest właśnie kolorowanie rzeczywistości, żeby Maciej Stachoń wyszedł dobrze na tym całym zamieszaniu, a prawda jest taka, że gość ma no skrzydła zamiast nóg, nie? To jest łydkarz w Podlesiu, nie? Łydkarz jest naprawdę, no Sarmacja Będzin, nie? Ten kierunek bym obrał na jego miejscu. Oczywiście nie obrażając tutaj Sarmacji Będzin, bo tam są lepsi piłkarze niż on. Może jakiś Cimk albo no nie wiem, no dla niego już nie ma ratunku. Podlesianka 2 może.
Jak się czujesz z tym faktem, że Krzaku nagle wchodzi do pierwszego składu?
Dawid, weź, przepraszam. Tymek, daj jedną piłkę jakąkolwiek.
Mówiłeś, żeby grał w pierwszym składzie i widzisz, wykrakałeś.
No wykrakałem, ale niestety mój dobry kolega Sebastian no, naciągnął sobie mięsień. I to jest bardzo zła sytuacja dla nas jako drużyny. Tym bardziej zła sytuacja dla mnie, bo zawsze mu życzyłem dobrze. Bardzo go lubię i ja nie chcę, żeby on miał kontuzję, ale no taka jest piłka. Nieszczęście jednego, szczęściem drugiego. No i tak to wygląda obecnie. Niestety no. W razie wygląda tak, jakby chciał grać. Tylko chęć gry, a możliwość wyjścia na boisko to są zupełnie dwie różne rzeczy. Także on może być zdrowy, może się czuć dobrze, ale co będzie, jak w piątej minucie będziemy musieli wykorzystać pierwszą zmianę? I na przykład potem zostaną dwa okienka na czterech zawodników. I na przykład Dawid Pasieka przez to się nie pojawi na boisku. I co wtedy będzie? Oczywiście nie, żeby to była nowość, że Dawid Pasieka się nie pojawia na boisku, bo to jest standard tak zwany. Ale no sam fakt. Sam fakt tego, że czasem warto, że tak powiem, ambicje odłożyć na bok i zadbać o zdrowie.
No i zobaczcie go, on będzie grał, nie? Ten trup. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Życzę mu powodzenia. Sebastianowi, bo chyba jednak będzie grał. Także mam nadzieję, że będzie w formie. Pozdrawiam widzów Podlesianki.
Odważnie, do przodu, k***a, agresywnie, nic nie mamy do stracenia, nic kompletnie.
Dobra, panowie, no bawmy się tą piłką, wiadomo, jak wygląda sytuacja, ale pokażmy też, że mamy ten charakter, żeby oni też poczuli. Bawmy się, grajmy piłką, jak trzeba się wpierdolmy, kurwa. I tyle, no kurwa. Jeszcze mówię, jeszcze raz bawmy się, bo tyle nam zostało w tym momencie, no.
To wygra mecz! Podlesie!
24 dzień maja 2025 roku. Witamy bardzo serdecznie z Katowic, gdzie już za moment Podlesianka Katowice zagra z Cariną Gubin.
Dobra, pany, jedziemy, kur... 90 minut skupienia. Dawać, kur... 3 punkty, pocieszmy się w końcu, dobra? Podlesie!
Piłka do Paszka, źle sobie przyjął piłkę gracz LGKS-u. Oleksy, znakomita okazja dla Podlesianki i 1-0 prowadzi LGKS z Cariną Gubin. Rzut wolny dla Podlesianki. Łukasz Grzeszczyk, no pieszczotliwie ustawił piłkę na murawie, rozejrzał się, spojrzał na rozkład sił w polu karnym. Grzeszczyk. Dośrodkowanie Grzeszczyka. Jest okazja! Jest 2-0 dla Podlesianki! Nie wiem, czy to było samobójcze trafienie, czy do siatki trafił Maciej Stachoń. Mniejsza z tym, bo wynik na tablicy zmienia się na 2-0. By nad zakończeniem tego spotkania, a teraz próba Grzeszczyka, poprzeczka! Piękna piłka teraz do Oleksego, zdążył gracz Podlesianki i będzie rzut karny. Tak jest, jest rzut karny dla Podlesianki, wywalczony przez Mikołaja Oleksego. Alan Lubaski już spojrzał, już podchodzi do piłki, Lubaski uderza i 3-0 prowadzi Podlesianka Katowice.
W ligowej tabeli, no i cały czas mająca szansę na zajęcie drugiego miejsca w ligowej tabeli.
Nie no, 4, powiedz, że 4.
Tutaj może za chwilę podziać się coś jeszcze, bo jest Alan Lubaski. Alan Lubaski! 4-0! Matko Boska! Aż chwytam się za głowę, bo to jest nieprawdopodobne!
Alan! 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 Alan Lubowski!
Piłka już posłana w pole karne, uderzenie głową i łapią kontakt teraz goście. Grzeszczyk, ależ ciasno w tej strefie boiska. No nie ma komu zagrać, a Daniel Paszek traci piłkę w łatwy sposób. No i Kopeć teraz. Dobra interwencja, chociaż coś tutaj pociągnęło kapitana Podlesianki.
A w jego miejsce od 36 minuty.
Jest Paszek, który zagrywa do Grzeszczyka i ruszamy w drugą stronę. Jest Lubaski, no sytuacja 2 na 1. Alan Lubaski do Daniela Paszka. Daniel Paszek do Grzeszczyka. Łukasz Grzeszczyk trafia wprost do zawodnika Cariny. Piłka na Haraszkiewicza, wychodzi z bramki Tomanek i kończy się to bramką dla Cariny. No nie wiem, czy tutaj wyjście z bramki Artura Tomanka było koniecznością.
Dawaj, dawaj! Do tyłu, dawaj, Maty! Schodzimy, ej!
Panowie, schodzimy do średniego pressingu, nie niskiego, ale średni, wiadomo, później schodzimy do niskiego. Musimy uważać na te piłki za plecy, bo to będzie ich główna broń.
1, 2, 1, 2. Chodź, chodź. Dawaj, dawaj. Pany, co by nie było, jest 2-0 dla nas. Za bardzo my tu się zapinamy. Jazda! Dawaj! Dawaj, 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 dawaj!
Gracz LGKS-u Grzeszczyk, dośrodkowanie na długi słupek, tam jest Miłosz Krzak, uderzenie na bramkę! Krzak na Jarnota i teraz może być doskonała okazja dla Podlesianki. Ruszył Daniel Paszek, Daniel Paszek ma znakomitą okazję i jest 5-2!
Karaszkiewicz. Ciekawie teraz pograli gości, no i wywalczyli rzut wolny. Wydaje się, że to Matuszewski będzie uderzał. Tak też się dzieje. Matuszewski strzela i jest bramka. Bramka na 5-3.
Nara. Jak trener Robert ocenia tu Dawida?
Wzór.
Jak się zaprezentował?
Uważam, że to jest przyszłość Podlesianki, która w przyszłym sezonie będzie jedną z małych gwiazdeczek.
No, zobaczymy, nie? Tylko do biegania, nie? Nic więcej.
Są ludzie od podawania piłek, <laughs> są ludzie od biegania.
Tak, są od biegania, ja jestem od biegania, bo zdrowie mam, nie? Ale tylko do biegania.
Jak Maciek po meczu? Wywalczone.
Wywalczone, no. Kurczę, tym bardziej szkoda naprawdę tych wcześniejszych meczów, że pokazujemy tutaj, że potrafimy grać czołówką tabeli tak naprawdę. Że potrafimy grać całkiem ładne, składne akcje i strzelać z nich bramki. No ale dzisiaj możemy się tylko cieszyć, gramy, musimy się cieszyć tymi chwilami w trzeciej lidze. No i tak jak mówiłem przed meczem, oczywiście te zmiany w składzie, mikser w środku pola, bardzo dobrze mi się z nim współpracowało, wywalczony karny i bramka, także na pewno bardzo pozytywnie ogólnie odbieramy ten mecz. Dzięki.
Powodzenia.
Bardzo dziękuję przede wszystkim za duże zaangażowanie, bo to niekoniecznie musiało tak wyglądać, a jednak wyglądało tak, jak sobie to rozmawialiśmy fajnie i cieszę się, że każdy sobie wziął to mocno do serca, że wiecie, w piłce nie zawsze liczy się tylko i wyłącznie miejsce w tabeli, liczy się też cała droga do tego miejsca, w którym jesteśmy i z szacunku, panowie, do tej drogi zachowaliśmy, myślę, bardzo dużą twarz w tym meczu, bo i mega, mega to się ceni, nie? Ci, którzy weszli, wspomogli, no to też duży szacun. Dzięki jeszcze raz, panowie, brawo dla was.
Dzień z Dawidem Pasieką.
Zakończymy go.
Wygraliśmy.
Nie widać mnie było teraz.
Wygraliśmy. Olek zagrał kapitalne spotkanie.
Potwierdzam.
Jego partner ze środka obrony również. Aczkolwiek, no również po prostu. Kontynuując, Miłosz Krzak. To był mój zmysł. Ja mówiłem przed meczem, dać Miłosza Krzaka, on zrobi robotę. Wszedł, zrobił robotę.
Potwierdzam.
Powiedziałem o Maksymilianie Śliwińskim, no niestety jego nie zobaczyłem na boisku.
Potwierdzam.
Ale ja jestem jego fanem, ja bym nawet go wpuścił swoim kosztem.
Potwierdzam.
Bo jest top piłkarz, top piłkarz. Maksiu Śliwiński.
Nie potwierdzasz?
Kto?
Potwierdzam.
Maksiu Śliwiński, ego to? Nie, absolutnie. Maksiu jest ułożonym chłopakiem, sympatycznym chłopakiem, spokojnym,
Spokojnym, kulturalnym, pracowitym.
ambitnym
Oj, bardzo.
i do tego naprawdę jest dobrym człowiekiem, a to się liczy, to życie mu odda. I z tego miejsca pozdrawiam Grzegorza Klemana i mamę Olka Gurgula, Monikę Gurgul.
Może już niedługo nawet.
I brata Bartka Gurgula. I z tego miejsca samego Olka Gurgula. I nie pozdrawiam dyrektora Macieja Szulca.
Potwierdzam.
Żłopię sobie piwko zero, bo nie piję alkoholu.
Potwierdzam.
Zapraszam na domowe spotkanie z Miedzią Legnica. Być może będzie znowu okazja zobaczenia Dawida Pasieki na boisku. Lecz raz na rundę wystarczy i raz do roku to i wiadomo co. To i Gurgi zagra dobry mecz. Pozdrawiam. Pozdrawiam trenera Łysika, który buduje grunt pod Dawida Pasiekę. Pozdrawiam.
Potwierdzam.